Siemaneczko, dziś jestem Lipon, a dzisiaj ze mną jest Selman. I Hawajczyk.
Siemanko.
Dobra, my dzisiaj zagramy Soccer Physics i będzie zabawa.
Tu player włącz.
Jasne, dobra.
Czekaj, czekaj, ja na strzałce w górę, frajerze.
A ja gram na... Dobra. 8.
O! Okno, malina. <laughs> Ty w co gra nie umiesz, to po co grasz?
<laughs>
Fu. Karate Kid kurwa poleciał.
Wow. Cia, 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 cia.
No gol, Marianito, i nie umiesz.
Ja cię.
I nie ma głowa.
O, nie mam głowy.
<laughs> Brawo, geniuszu.
Dobra, to tak ogółem gram.
Nie, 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 nie.
Jest! Gramy sobie, aż ktoś będzie z nas miał po ile?
Po dwie wygrane.
Po dwie wygrane. Albo, no, po dwie wygrane. I...
Czekaj, bo jeszcze raz trzeba zagrać. Nie, to tak długo, jeszcze do 5.
No, do 5.
Bo to szybko idzie. No nie.
Jest! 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 No, czarny murzyn obronił.
Jest to moje. <laughs> Wojciech, Wojciech.
Ale.
Głos przewrotki ładny. No, graj, że chłopie.
Dawaj, Marian. Nie tam!
Ty samobuje wbijasz. O, skoczy jak góry.
Dajesz. Nie tam!
<laughs> Ja mam cię.
No!
O, jest go. Widziałem.
Jaki frajer!
Ta obrona, tak mistrze bronią. Po mistrzowsku.
Ta.
Kurwa, jakby to jeszcze się wybiło.
Yes! Dobra.
Karateki! Te, nie, jak oni się wygibaśni. Jak oni się nazywają?
Hawajczycy.
O kurde.
<laughs>
Ja żeby się nie posłał. Prosto w twarz. To jest samobuje bijesz prawie cały czas.
Nie, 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 nie. Ja sobie samobój, proszę pana, nie biję.
No tak, 4 za... To <laughs> no właśnie samobój. Wygrałem.
Dobra, 2-0 dla Selmana. A ja się dopiero rozkręcam.
Siedź cicho. <laughs> I tak się żeś rozkręcił.
What the fuck? O, ty też się rozkręcił.
Cicho siedź. Ja cię zdzielę.
Dobra, spokojnie.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj.
No co tak całujesz tą piłkę?
No, jest dwóch wepchnąłem do bramki.
Pocałował piłkę i... No.
O shit, Marian.
Ale z główki mnie.
<laughs>
Co pan zrobił?
A teraz z główki ci nie strzelę. O, przewroty nie w tą stronę. No! <laughs>
Mój na głowie... <laughs> Mój głowy nie ma.
Po co wstawałeś?
A! Ty się pokazał, przecież ty nie wystarczysz debil.
Skiży się. Nie! No!
Chłopie, może poćwicz kiedyś.
Ta, ta, ta. Więc specjalnie ćwiczył.
My zagramy rewanż.
No, jest!
Jakbym ja to jeszcze... Czemu ja tego nie trafiłem?
Nice, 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 nice. Może to wygram.
Badabum!
O Boże.
3-0 dla mnie. No, dawaj W. W, W, W. Prosto w pysk. Przewrotka na główce. O nie, gol.
I gol!
Wybiłem. Na, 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 na. <laughs> Co to jest?
<laughs>
No nie, jakby szczupaka odwalić na twarz. Co to było w ogóle?
Masakracja.
No to samo.
No nie.
Tak Daniel, tak Daniel, tak dalej, nie tak.
Spokojnie. Ej, no wybiłem, no.
Samobój.
Co to za...
Beachball.
<laughs> Jest.
To jest niezwycięstwo jakieś. On mnie tu kopie. Co? Kurde, jak sarma.
Kurde, moich wyszczeliły choćby.
<laughs> Tam. Wujek se.
O, patrz, jak kręgle choćby bym odbił, nie?
Cheater.
No, uuu.
Mój jak na klatę przyjął.
No nie, akurat. <laughs>
<laughs> 3-1.
Wygrałem!
Rematch. Baby. A, ja jeszcze muszę kliknąć strzałkę w górę. Ci się udało, picusiu, glancusiu był. Ty. Ząbek ciesany elegancko.
No!
No, jak on to wyciągnął?
No!
To nogę tak chamsko wyciągnął do góry i...
O!
A, z kopyta!
Why?
Nie, to są te gimnastycy.
Gol. Ja gimna...
Na klaty! Prosto w suty.
Ma...
<laughs> Prosto w suty.
Gra jest głupia. No, dobra, 3-1.
Po mistrzowsku. <laughs> Wywal.
No, no widzisz po mistrzowsku.
Gogo. To jest jakieś głupie, nie?
Ja pieprzę.
Jest!
Po co? Po co, człowieku?
Czemu tego nie chwycił? Szczupaka miał na piłkę, pięknie, okienko! Po mistrzowsku kończymy. Jest...
4-1.
Dla mnie. Już bym to miał dawno skończyć, tylko on tu mnie kopnął raz i nie miałem okazji.
Patrz, wejdzie.
No, <laughs> chyba na twoją poprzeczką. A dla mnie, ja to miał...
Jestem. Zido! Jak ty to
Gol, gol. Turlaj się. Good.
Jak ty to wyciągnąłeś?
Ja ćwiczę, ja maniakalnie gram w to. Jak sarmaty.
Dobra, to chyba będzie ostatnia runda i chyba trochę przegrałem.
Nie, no co ty nie powiesz, tak ledwo 4-1 jest dopiero.
Tylko, więc...
Nie mów nigdy, nigdy.
Nie mów nigdy, nigdy.
No co?
Ech, twoje metafory.
No, mój tu odwali jakieś kamikadze w powietrzu. No nie! To...
No nie. <laughs>
Co ty odwali?
Ta gra jest epicka.
Nie!
Jest!
Ej, no
3-2. Ja jeszcze może wygram.
nie pozwolę ci na to.
Jak nie, jak tak. <laughs> Kaj jest mój człowiek!
<laughs> Wypadł z pola! 2 na 1! No, piłka poszła.
Jest! Ej, tamten niech to odbije.
Tamten mu uciekł, stwierdził, że nie gra z takim debilem.
Dawaj.
Chodź do mnie, poczekam. O, jak? To jest niemożliwe, główka!
<laughs>
To była ręka, nie główka.
Coś długi ten meczyk.
Jak można piłką w leżące okno strzelić? Gol, Marian!
No, mówiłeś gol. Jest gol, wygrałem 4-2.
4-2, siedź cicho.
Może jeszcze wygram.
Nie, dupa nie wygra. Wyciągnij to!
<laughs>
Stanął mu. A, jak po mościku. Prosto w brameczkę.
O, masakracja.
Za chwilę zrobię taktykę na stojącego.
Ci co jakieś... No wstań!
Ale on...
Patrz, jak się stanęli!
<laughs> Głowa na głowę. Co ty robisz? Na żurawia? Mój tam karate mistrz.
Co oni robią?
Karate mistrz.
Patrz, co oni robią. Psz, psz.
Będą...
Nie w tą stronę, to...
<laughs> Samobóje wali.
Nie!
O, ja to nie wierzę.
Jezus Maria. Jezus Maria.
Oj, to nie... Myślałem, że to wypadnie.
What the fuck?
O, jak to było dobre.
No!
Karate mistrz.
Dobrze! Nie, to dobrze!
Nie, <laughs> wejdź do piłkę.
No! Dobra, to by było na tyle z tego odcinku.
I koniec!
Dzięki za oglądanie. Cześć!